Witam Was serdecznie w Autoprofesja. Dzisiaj mam dla Was Honda Jazz, nie lada gratka, bo z automatyczną skrzynią biegów. Zobaczcie. Auto ponownie trafia do mnie do oferty po chyba pięciu latach, jak dobrze pamiętam. Pięciu czy siedmiu, już nie wiem, ale kilka lat właściciel jeździł i przejeździł ponad sto tysięcy kilometrów. Miał około sześćdziesiąt tysięcy, teraz ma sto siedemdziesiąt siedem. Z dwa tysiące jedenastego roku, jak widać po liftingu, czyli inne reflektory, atrapa, zderzak. Wersja już jakaś tam bogatsza, czyli ma aluminiowe felgi, ma halogeny, ma klimę automatyczną, co ważne, bo to deska całkiem inaczej wygląda, więc to zdecydowanie na plus, poza już tam zaletami klimatyzacji automatycznej. jeden cztery stukonny, samochód jest z dwa tysiące jedenastego roku, sto siedemdziesiąt siedem przebiegu, no i automatyczna skrzynia biegów. Jeśli chodzi o jakieś uszkodzenia, no to tutaj na prawym przednim błotniku ma takie dwie ryski, widzicie, a tak poza tym, no to generalnie trzyma się yy, nieźle. Jeszcze co, jeśli chodzi o korozję, tak, to tu jest pierwszy, tu jest gniotek taki parkingowy. A jeśli chodzi o korozję, to tradycyjne miejsce, tutaj na błotniku pojawiają się pryszczyki. No to taki standard jazzików, niestety. No i co, tak mówię, no generalnie wygląda nieźle, wóz ma lat trzynaście i prezentuje się jako tako, po japońsku. Felgi aluminiowe, jak widać, no można by je odświeżyć, bo już trochę ten lakier taki, taki się utlenił, więc, więc no nie są zbyt estetyczne. Tarcze hamulcowe tutaj są świeżutkie, bez rantu. Opona jest całoroczna tutaj, tutaj Continental. Te przednie są trochę gorsze, tylne są dużo ładniejsze i tak właściwie to przerzucę ten przód na tył. Tutaj też ten całoroczny Continental. Tarcza hamulcowa z tyłu również bardzo ładna, bez, bez rantu. Nie wiem, czy klocek tam dojrzymy, ale tutaj nie ma tematu hamulców. No i w ogóle mechanicznie to ten samochód, no jak to jazzik, no samochody są raczej bezproblemowe. Zajrzyjmy do środka. Sterowanie radiem w kierownicy, komputer pokładowy. Oj, muszę niestety stacyjkę wyłączyć kluczyk, wyjąć kluczyk. Elektrycznie regulowane i podgrzewane i składane lusterka. E S P z A S R-em, regulacja wysokości reflektorów, cztery szyby elektrycznie sterowane. Kierownica już obszyta we własnym zakresie przez właściciela. Jest skórzana, no ale ładna, nic nie poprzecierana, jest w bardzo fajnym stanie. No i co, wspomniana automatyczna klimatyzacja. Czyli ustawiamy sobie stopnie precyzyjnie.
W przebiegu sto siedemdziesiąt siedem, tak jak wspominałem. Tutaj podgrzewane lusterko, lusterka, radio, komputer pokładowy także ma i zobaczcie, jakie zużycie, sześć litrów i to nie jest tutaj z pi-, z pięciu kilometrów, tylko z czterech tysięcy kilometrów, więc jest to mega ekonomiczny wóz. dwieście dwadzieścia dni do przeglądu B. Samochód regularnie serwisowany, bardzo ładnie serwisowany, nie w autoryzowanym serwisie, ale, ale w takim serwisie, w którym poprzedniego Jazza pan też serwisował, e, więc wszystkie tutaj faktury, dużo jest tego, tej dokumentacji, co było robione. Oczywiście, e, instrukcja, książka, to wszystko tutaj jest do tego auta. Co w książce, to już nie pamiętam, co to powbijane. Zaraz zobaczymy. No, książka czysta w ogóle. <laughs> Czyli pierwszy właściciel, to znaczy nie wbite pewnie są do, do, do książki, ale tutaj też mamy tą dokumentację, co wspominałem. Schowek jeden, schowek drugi. Idziemy zajrzeć pod maskę. jeden cztery stukonny silnik, silnik, samochód, silnik bezawaryjny, tak jak i cały jazzik, bezproblemowy. Zamykamy, nie ma co tu oglądać. Gaszę, żeby mi tu nie hałasował. Z tyłu, jak to w jazzie, bardzo dużo miejsca. Czyli ja mając metr osiemdziesiąt dwa ustawiam sobie fotel przedni, z tyłu siadam i mam jeszcze luz na kolana. No i super patent, czyli, czyli Magic Seats. I tak samo tamta część się podnosi. Oczywiście składanie jednym ruchem ręki. Tyk. I gotowe, zgniotłem butelkę. Tak. Do tego jeszcze Jazz ma ogromny bagażnik. Już nie pamiętam, ile on ma litrów, ale jest zdecydowanie ponad trzysta litrów tego bagażnika. Jest ustawny, taki prostokątny. Tutaj wykładzinka gumowa, pod spodem wykładzinka welurowa. Tu jeszcze miejsce na jakieś drobiazgi jest ten styropian, a jeszcze niżej mamy koło dojazdowe. O, o, dobra, się narobiło. Dobra, idziemy dalej. Pokażę Wam grubość lakieru. Właściciel jakieś dwa tygodnie czy trzy tygodnie po zakupie ode mnie tego auta kilka lat temu miał kolizję przodem. Mam do tego zdjęcia. Maska, znaczy pokrywa silnika, zderzak, e, reflektor czy reflektory, już nie pamiętam, były wymieniane. Zrobił to z ubezpieczenia O C sprawcy. E, wszystko na nowych częściach. No i Tyle no. E, tutaj mamy sto czterdzieści, błotnik sto dziesięć, te drzwi mamy dwieście dwadzieścia, więc oczywiście są lakierowane. To już osobny temat, nie dotyczący tej kolizji. Tu jakieś zarysowanie było z tej strony. I tu też, tu mamy nawet troszeczkę szpachli, bo mamy dziewięćset, tysiąc, tu wyżej mamy czterysta, czterysta, osiemset dziewięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt. No i ten błotnik też naprawiany, no bo tutaj była korozja, więc, więc tutaj jest grubiej na rancie. Ja jeszcze to, co robiłem, znaczy te rzeczy to ja nie robiłem, robiłem tutaj próg. Był wycięty z tej strony i wycięty był próg pod tylnymi drzwiami, bo oczywiście jak to w każdym jazzie, tu w tym miejscu była, była korozja, więc jest to wycięte, wstawione druga część, kawałek tego progu i polakierowane. Na pewno tak, no bo tutaj zaraz będą no, pytania, co tutaj z tymi drzwiami, dlaczego one takie wyszpachlowane. No w wypadku to nie miał ten samochód, no bo zobaczcie, tutaj wewnątrz mamy wartości oryginalne, więc tutaj nic się nie działo. No po prostu tu nie mam zdjęć do tego, jakieś zarysowanie było i jest to naprawione i tyle. Ileś tam czasu temu. Tutaj też pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, więc idziemy dalej. Pokrywa silnika sto trzydzieści, sto, sto dwadzieścia, sto. Błotnik lewy tylny podobnie, albo było tarcie, albo była korozja. czterysta, tu na rancie coś grubiej, tak, no tu element wystający. Więc tak to wygląda. Drzwi lewe tylne lakierowane, drzwi kierowcy lakierowane. No więc generalnie dwa boki, przód ma lakierowane, gdzieś tam tylne drzwi na, naprawiane. Tu pokrywa silnika była nowa, więc jest cieniutko. Dach stówka, więc na dachu nic się nie działo. Macie pytania? Proszę dzwonić, pytać. E, zawsze chętnie udzielę informacji. Kilkadziesiąt zdjęć znajdziecie na używana honda kropka p l i szczegółowy opis tego samochodu mm, lub też inne Hondy. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja kropka t v na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.